Wieża, witam ponownie, lot 3806. Prosimy o aktualne warunki zgody na przelot do Warszawy.
3806, Rzeszów Wieża, witam. Informacje odlotowe proszę na delivery 121.8.
Przepraszamy. Do Warszawy.
Lot 3806, Rzeszów Delivery, witam. W użyciu w Rzeszowie pas 27, wiatr 160 stopni 3 węzły, Kawok, temperatura 19, punkt rosy 10, QNH 10, 18 hektopaskali.
Użycie 27, QNH 1018, pozostałe warunki zapisane, lot 3806.
Lot 3806 i za chwilę zgłoszę się ze zgodą.
Czekamy.
Warszawa kontrola, zezwalam na lot z Rzeszowa do Warszawy drogami planowanymi, poziom lotu 140, żądać zmiany po trasie, squawk 3121.
I przechodzimy obecnie na wieżę lot 3806. Tower, witamy, lot 3806 is ready to taxi.
3806, hello, behind follow me car, taxi via Alpha, line up to 7, backtrack approved, report when ready.
Behind follow, taxi Alpha, line up, runway 27 with backtrack, call you when ready, lot 3830.
Tower, Sierra Papa Tango Uniform Charlie, left base 27.
Tango Uniform Charlie i wykonaj okrążenie w prawo dla separacji, aktualnie rejsówka zajmuje pas.
W prawo dla separacji, Tango Uniform Charlie.
Gotowi do odlotu, lot 3806.
200 stopni, jeden węzeł, zezwalam startować po starcie w prawo na Ureko.
Mamy zgodę na start pasa 27 po starcie w prawo na Ureko, lot 3806.
806 w powietrzu dwójka, szóstka, przecięcie poziomu setnego w górę, proszę.
Setkę w górę zgłosimy 3806.
Mayday, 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 lot 3806, request priority to landing to in Rzeszów.
Lot 3806, proceed to airfield report on final 27. 3806, jak zezwalam lądować na 27, aktualnie wiatru nie ma, cisza.
Możemy lądować 3806.
A Rzeszów wieża i my lądujemy na 09 i będziemy na słuchu na ciszy. I prosta 09 pełne lądowanie.
Zezwalam, ogłaszam ciszę na 126,8.
Dobra, spokojnie. To podchodzimy do lądowania. Wszystko jest ok. Pod kontrolą.
Wiatru nie ma, cisza, zezwalam na 27.
Możemy lądować.
3806, jeśli możliwe, ile pasażerów i ilość paliwa na pokładzie, proszę.
48 pasażerów, dwóch członków załogi i mamy aktualnie paliwa 1700.
Wieża przyjęłam.
Prosimy asystę.
Lot 3806 i asysta jest aktualnie w punkcie oczekiwania przed pasem 27. I jeśli można, co jest przyczyną powrotu?
Podamy zadymienie w kabinie. Włączenie silnika.
Wieża przyjęłam.